Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Mateusz, opowiedz mi o niebie. Życie pozagrobowe z pierwszej ręki. Odcinek siódmy. Pochodzenie. Cóż, jeśli nasze koncepcje nieba i piekła tak bardzo różnią się od ich rzeczywistości, jaki jest cel nirwany? Jego pierwotne przeznaczenie różniło się od obecnego, którym jest przede wszystkim zakwaterowanie i nauka. W tym kontekście jest to dom dusz pomiędzy wcieleniami na ziemi, ale służy też innym bardzo ważnym celom. Kiedy po raz pierwszy stworzono formy życia posiadające inteligencję i sumienie, nie było potrzeby istnienia takiej krainy. Starzenie się, jakie znamy, nie istniało na tym etapie starożytności, więc śmierć fizyczna spowodowana starością nie była brana pod uwagę. To kosmiczna walka, która rozpoczęła się pomiędzy siłami ciemności i światła, stworzyła potrzebę nirwany i innych podobnych miejsc. Istoty światła zdały sobie sprawę, że potrzebne są bezpieczne schronienia dla ich zranionych lub wyczerpanych dusz, które byłyby łatwym łupem dla sił ciemności, i stworzyły wiele takich królestw jak te, aby chronić ich słabe, odzyskujące siły pokrewne dusze. Powinienem wspomnieć, że światło utożsamia się z mądrością, miłością i mocą miłości, a ciemność jest brakiem tego wszystkiego. W innym sensie można to uznać za przeciwstawne strony, odpowiednio pozytywnego i negatywnego wykorzystania energii, siły życiowej wszystkiego, co kiedykolwiek zostało stworzone. Dwie przeciwstawne siły toczą wojnę, odkąd pierwsze istoty o mrocznych skłonnościach użyły swojej wolnej woli do tworzenia i rozprzestrzeniania negatywności w naszym wszechświecie. Mateusz, nie jestem pewna, czy dobrze usłyszałam. Czy powiedziałeś, że istnieje więcej niż jedna nirwana i że te miejsca zostały stworzone przez siły inne niż Bóg? O ile wiem, jest tylko jedno miejsce o nazwie Nirwany, ale tam jest wiele przystani mających ten sam cel. Ten przeznaczony jest przede wszystkim do przenoszenia dusz z ziemi, a inne światy mają swoje własne, bezcielesne królestwa dla swoich mieszkańców. We wszystkich przypadkach mam na myśli przejście od bezpośredniego, przeszłego życia fizycznego do życia bezcielesnego.
Wiele dusz tutaj pochodzi obecnie z głębokiej starożytności i spędziło wiele wcieleń w miejscach innych niż Ziemia, a nawet w innych galaktykach. Matko, inteligentne życie ludzkie nie powstało na Ziemi. Zostało ono wprowadzone poprzez fizyczne przeniesienie ludzi z innych systemów planetarnych i ich programy zaludnienia w kluczowym momencie ewolucji ziemskiej podkładki ludzkiej. Zatem w sensie naszego pochodzenia wszyscy jesteśmy istotami pozaziemskimi w stosunku do Ziemi, nawet podczas naszego życia na tej planecie. Jeśli chodzi o stworzenie wszystkich tych rajskich krain, moce twórcze z pewnością pochodziły od Boga. Dar wolnej woli Stwórcy, czyli Boga, obejmuje jego nieodłączny aspekt manifestowania zdolności w połączeniu z Nim. Zdolność twórcza jednostki nigdy nie jest oddzielona od zdolności Boga. Dusze nigdy nie są oddzielone od Boga. Nirwana i podobne królestwa są przejawami aniołów i ich najwyższych potomków, których również współtworzyli z Bogiem. Jak zatem widać, to właśnie z niższego poziomu podejmowania decyzji i zdolności do współtworzenia zrodziły się regenerujące, chronione miejsca pracy, takie jak Nirwana. Co masz na myśli mówiąc, że Nirwana jest manifestacją? Manifestacja, czyli stworzenie, jeśli wolisz, jest zarówno procesem, jak i produktem wspólnego wysiłku twórczego pomiędzy Stwórcą lub Bogiem a jakąkolwiek duszą, używającą uniwersalnych elementów jako materiałów budowlanych. W tym procesie najpierw pojawia się pomysł lub wizja, następnie intensywne pragnienie urzeczywistnienia tego pomysłu, a następnie pozostała część wymaganego do tego wysiłku. Ten proces manifestacji skutkuje produktem, manifestacją. Tak jak ta sfera jest manifestacją, tak samo jest z Ziemią. Ty też. Wszystko we wszechświecie, od galaktyki, przez żołądź, po samolot odrzutowy, jest manifestacją. Zdolność twórcza wszystkich istot, zarówno żyjących w ciele, jak i w duchu, ma swój początek w Stwórcy. Dlatego nie ma oddzielenia pomiędzy Stwórcą, czyli Bogiem, a jakimkolwiek współtwórcą, tak jak nie ma oddzielenia pomiędzy Bogiem, czyli Stwórcą, a wszystkim, co kiedykolwiek zostało stworzone.
Matko, wiem, że krążyłem pomiędzy Bogiem a Stwórcą, jakby byli jednym i tym samym. Nie są. Tylko cię zmyliłem, próbując wyjaśnić rzeczy, które mieszczą się w twoich możliwościach, a znasz tylko tę jedną, najwyższą istotę, którą nazywasz Bogiem. Ale ostateczną mocą kosmosu, wszechmocną, wszechwiedzącą esencją, całość, jestem lub jakimkolwiek innym określeniem Boga w rzeczywistości jest Stwórca. W czasie Wielkiego Wybuchu, co czasami odnosi się do pierwszego podziału Stwórcy, została stworzona najwyższa sfera aniołów, archaniołowie. Tam właśnie rezyduje energia Chrystusa. Podział ten nie polegał na umniejszaniu istoty Stwórcy, ale na proporcjonalnym podziale mocy, tak jak całość pozostała. Archaniołowie nie byli istotą, lecz czystą miłością wyrażoną jako światło. Wieki, wieki później, w połączeniu ze Stwórcą, archaniołowie stworzyli następny poziom aniołów, którzy również byli jedynie światłem i również proporcjonalnie dzielili moce Stwórcy. Na trzecim etapie stworzenia aniołowie w połączeniu ze Stwórcą stworzyli potencjały form życia, co oznacza, że przejawy mogą teraz być bezcielesne lub materialne. Stworzyli wszechświaty, które razem tworzą kosmos, ze wszystkimi swoimi ciałami niebieskimi i bogami, którzy wyruszyli, aby rządzić i współtworzyć całe życie we wszechświatach. Jeden z tych bogów został władcą naszego wszechświata i wiele ziemskich religii nazywa go Bogiem. Bóg ma proporcjonalnie wszystkie moce Stwórcy i w tym wszechświecie rządzi on tymi cechami, które słusznie mu przypisujecie. I choć nazywany jest Ojcem i zaimkami rodzaju męskiego, Bóg jest całkowitą miłością i światłem, które nie ma płci. Mateusz, wiem, że próbujesz wyjaśnić to tak prosto, jak tylko potrafisz, ale zajmie mi to kilka lektur, zanim będę w stanie to zrozumieć na tyle, aby móc zadawać rozsądne pytania. Rozumiem to, mamo. W pewnym momencie ludzie na Ziemi wiedzieli wszystko o swoim połączeniu i manifestacji ze Stwórcą, a także o życiu w tej sferze.
Było tam ciągłe przemieszczanie się tam i z powrotem pomiędzy tu i tam oraz stałe połączenie telepatyczne. Wszystko to zostało tam zapomniane, wiedza została stłumiona przez siły ciemności. Nie mogą zmienić prawdy, mogą jedynie próbować ukryć ją przed tobą. Ale tak jak wasza fizyka matematycznie udowodniła kontinuum czasu i przestrzeni, tak może udowodnić nasze nierozerwalne połączenie w ramach tych samych uniwersalnych praw. Mieszkańcy. Ile dusz żyje w nirwanie? Od dziesięciu do dwunastu miliardów. Przychodzimy i odchodzimy w sposób ciągły, więc populacja się zmienia. Ciężko ci jest z tym numerem, mamo. Dlaczego? Wygląda na to, że pomiędzy wcieleniami na Ziemi jest wiele dusz. Muszę wyjaśnić naszą populację, która jest znacznie bardziej zróżnicowana, niż wyjaśniłem. Chociaż ta kraina jest przeznaczona głównie dla ludzi przychodzących z ziemskich wcieleń, których można nazwać zwykłymi mieszkańcami, żyje tu także wielu innych ludzi i opowiem wam o nich wszystkich. Chociaż większość naszych stałych mieszkańców przygotowuje się do następnego życia na Ziemi, w zależności od etapu rozwoju ich duszy, niektórzy przygotowują się do życia wcielonego lub bezcielesnego gdzie indziej, nawet poza naszą galaktyką, lub mogą zdecydować się na doświadczenie jako wolne duchy. Prawdopodobnie dwadzieścia lat to średnia dla długiego stażysty, ale nie czuję się komfortowo podając tę liczbę, ponieważ na długość pobytu wpływa wiele zmiennych. Niektóre dusze odczuwają wielką wrażliwość we wszystkich aspektach, zdolność nabytą jedynie w wibracjach o wyższej gęstości, i nie pozostają tam zbyt długo. Niektóre są tak wysoko rozwinięte, że praktycznie przedostają się do następnego miejsca wzrostu. Inni o tym statusie rozwoju duchowego mogą zdecydować się pozostać tutaj przez dłuższy czas. Zasłużyli na to jako nagrodę za honorową służbę i według twoich obliczeń pozostaną na długo. Niektóre z tych dusz zajmują bardzo wysokie miejsca w naszej hierarchii. Inni długoletni ludzie są tutaj, aby intensywnie leczyć się z wielu trudnych wcieleń.
Pozostają w otoczeniu spokoju tak długo, jak muszą zregenerować siły, zanim wybiorą kolejny poziom doświadczenia duchowego wzrostu. Wszystkie te dusze stanowią to, co nazwałem naszymi zwykłej populacji. Kolejna duża część ma charakter przejściowy. Niektórzy to wolne duchy, które przychodzą i odchodzą, gdy wymagają tego ich potrzeby rozwojowe. Mateusz, przepraszam, proszę. Pamiętaj, że wolne duchy to ludzie, którzy wydają się beztrosko iść przez życie, robiąc swoje poza głównym nurtem. Czy tam jest tak samo? O nie, mamo. Wolny duch może oznaczać jedynie to, że żadne ciało, nawet eteryczne, nie jest potrzebne do zamieszkania duszy. Ale w szerszym sensie odnosi się do mentalnego nastawienia lub psychicznego podejścia do komunii z Bogiem i świadomego wypełnienia wybranej przed narodzeniem misji. Jeden lub oba te warunki stanowią życie wolnego ducha. Jest to inny rodzaj procesu uczenia się i jest tak samo konieczny jak każda inna lekcja ze względu na karmiczną przyczynę i skutek. Widzę. Dziękuję. Nie ma za co. Zatem inni z naszych przejściowych są nauczycielami w dziedzinach specjalistycznych lub studentami, którzy przychodzą po wybraną edukację i odchodzą, gdy osiągną swój cel. Odwiedzający pochodzą z innych bezcielesnych wymiarów, aby kontynuować swój duchowy rozwój i pozostać tak długo, jak długo trwają ich specyficzne zainteresowania. Jest też wielu urlopowiczów krótkoterminowych, niektórzy z cywilizacji nadludzkich. Nirwana jest o wiele piękniejsza niż wiele innych bezcielesnych królestw i podobnie jak kurorty na ziemi przyciąga turystów. Jest tu jeszcze inny rodzaj mieszkańców dusze, które przyjęły nowe ciała na ziemi, ale zamieszkują zarówno tu, jak i tam. Matko, to wcale nie jest dziwne i istnieje dobry powód dla tych podwójnych żyć. Kiedy ktoś ma motywację do nauki, naukę można osiągnąć tutaj znacznie szybciej niż na ziemi. Mamy niemal nieograniczone, wspaniałe zasoby i mistrzowskich nauczycieli, a całe środowisko sprzyja duchowemu wzrostowi. Czy jest lepsze miejsce do zdobycia wiedzy i duchowego oświecenia, w które można wyposażyć nową osobistość?
Cóż, okej. Czy to podwójne życie zmienia dwoje ludzi, tworząc wiele osobowości? Nie zmienia to ich wcale w sensie tworzenia w żadnym z nich stanu wielokrotnej osobowości. Bierze się to z traum, z którymi ludzka psychika radzi sobie, pozwalając, aby nieznośne doświadczenia były przypisywane rozwijanym przez nią osobowościom i ukrywanym przed osobowością pierwotną, która nie mogła już zaakceptować realności tych doświadczeń. W przypadku podwójnego życia, tylko na skumulowanym poziomie duszy reinkarnowana dusza żyje tutaj, a także jako nowa osoba na ziemi. Skumulowana dusza obejmuje nową i starą osobę, a także wszystkie inne wcielone i bezcielesne życia. Dusza każdej z tych osób o podwójnym życiu, jak każda inna dusza, jest wyjątkową, nienaruszalną istotą. To podwójne życie rzeczywiście wpływa na osobę w tej sferze, której dusza została ponownie wcielona, ale zmiana ta nie różni się od tej u kogokolwiek i gdziekolwiek, kto szybko rośnie w wiedzy poprzez studiowanie i w mądrości poprzez doświadczanie. Wzrost ten jest przyswajany przez kumulującą się duszę i w ten sposób staje się także dziedzictwem nowej osoby na ziemi. Czy ci ludzie, którzy prowadzą podwójne życie, o tym wiedzą? Tylko rzadko. Gęstość Ziemi wyklucza większość podstawowej mądrości i wiedzy, która jest tu zwyczajna. Jednakże ze względu na wyższy rozwój duszy niektórych ludzi, bliskość pomiędzy ich ciałem ziemskim a ciałem eterycznym z łatwością pozwala na przekształcenie ich energii z planu fizycznego na plan duchowy i istnieje pewna świadomość dwoistości. Wiem, że to cię zaskoczy. Mamo, dziadek jest jednym z podwójnych ludzi. Około pięć lat temu wcielił się w małego syna w rodzinie dysponującego środkami finansowymi i wybitną inteligencją. Dziadek miał bystry umysł, ale jak wiadomo, sytuacja rodzinna uniemożliwiła mu formalną edukację po ósmej klasie. Być może nie wiesz, że przez całe życie było to dla niego źródłem rozczarowania i frustracji. Jednakże było to częścią jego umowy przedurodzeniowej i w nowym życiu, które wybrał, powinienem powiedzieć, że wybrała jego skumulowana dusza otrzymać edukację, której odmówiono mu za życia jako twojego ojca.
Historia jego nowej rodziny wskazuje, że chłopczyk będzie miał wysokie wykształcenie zawodowe, najprawdopodobniej prawo lub medycynę. Aby lepiej przygotować nową osobowość swojej skumulowanej duszy, dziadek studiuje tutaj te dyscypliny podczas godzin snu chłopca, aby dać impuls do pomyślnego zastosowania zarówno zaawansowanych studiów, jak i wrodzonych zdolności. Koniec odcinka siódmego. Z miłością i światłem.